Cześć, witam Was w Way of the Hunter na PlayStation 5. Zadanie: jak przez lornetkę ustrzel muflona jednym pociskiem z odległości 600 metrów i pozyskaj go. Tutaj mamy stado muflonów. Jesteśmy na mapie Transylwania, znajduje się w tym miejscu. I teraz tak, wezmę sobie odpowiedni karabin i spróbuję wykonać to zadanie. Zobaczymy, czy mi się uda. O, nie będzie to łatwe. Jeden strzał. Muflon, odległość 600 metrów. Crazy zadanie, naprawdę crazy zadanie. Dobra, spróbujmy. Którego? Może tego. Nie udało się. Dobra, uciekły. Ciekawe jak daleko. Dobra, podejdę, podejdę. Cenne są każde metry. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Oberwał, patrzcie. Mógł to być nawet śmiertelny strzał. Dosyć dużo krwi. Dobra, wsiadamy w pojazd i zobaczmy, czy udało nam się upolować. Trzeba go jeszcze pozyskać. No, został oddany dobry strzał.
Zobaczmy to. Dużo krwi. Fragmenty pożywienia. Zwierzę umiera wolniej i może znajdować się dalej. Średniej ilości krwi. Dobra. Jeszcze zanim to zrobimy, ja tutaj nie mam nic odblokowanego o muflonach, więc zróbmy to od razu. Bo tutaj ewidentnie mają swoje pożywienie. A, bo to jest dzik. No, dokładnie. Co tam było? Dobra, nieważne. Idziemy śladami krwi. Może mi się uda zrobić to zadanie. Dobra, podjadę sobie samochodem. Wiemy, że on uciekł do lasu. Dobra, gdzie te ślady krwi? Idziemy w dobrym kierunku. Tutaj jest. Tutaj mamy muflonka. O kurde, wielita dostał wątroba żołądek. Muflon. Zobaczmy sobie przegląd. Dobra, dystans strzału 676 metrów, okej. Czyli jak dobrze rozumiem, to mam go sprzedać, tak? Dobra, sprawdźmy. Tak jest, zadanie ukończone. Fajnie, udało mi się wykonać kolejne zadanie. To by było na tyle, do usłyszenia. Cześć!